Plezir! Bez wydechu tym lepiej.
Wygodne pytania.
Ja to słuchaj, może się sam się muszę się wgryźć. Wczoraj znowu komuś tam mówię, no że te Clio, nie? Ktoś mówi jakie? No mówię 3RS. O kurwa, coś ty zrobił.
Coś ty kupił.
No ja mówię, no nie, no Clio 3RS. No mówię, no jeżdżą chłopy, podobno się nadaje. Dwójka to jeszcze może być. Ale trójka? No w życiu. A co jest w tej trójce źle? Nie, no kibel, kurwa, i chuj. No mówię, no ale co, no mówię, silnik podaje 200 koni, waży 1150, no co tam może być źle? Nie, no kurwa, chujowe jest. No ale co jest konkretnie chujowe? Nie, nie ma sensu. A zawieszenie jakie? No mówię, no tego KW kupiliśmy, Clubsport przyjdzie. O kurwa, coś zrobił. Ja mówię, dlaczego? Co jest źle? Za miękkie sprężyny. No mówię, kurde, no chłopy tam jeżdżą po 7,5 minuty na Nürburgringu, jeżdżą na tego, wszystko mówię, działa. Nie, nie, nie ma to sensu, to już koniec, to weź, to... Koniec. No i ta skrzynia.
Do niczego.
Do nie.
Biegi złe, za długie, za krótkie.